Energia jest kobietą.
Więc zbudujcie razem z nami lepszy świat.
Dziewczyny też potrafią.
Majsterki! Jest fajnie, przyjemnie i miło i wesoło.
Zastanówcie się, co dla Was byłoby najciekawsze do przetestowania.
Jesteśmy dzisiaj w Centrum Nauki Kopernik, ale w nowym budynku, w pracowni Przewrotu Kopernikańskiego.
Odbywają się pierwsze warsztaty serii Młode Majsterki.
Dziewczyny budują wiatraki.
Mamy tutaj warsztaty dla nastolatek,
podczas których pokazujemy, jak powstaje zielona energia.
Grupa kilkunastu młodych dziewcząt buduje turbiny wiatrowe.
Myślę, że dziewczyny w ogóle dzisiaj pokazują, że świetnie sobie dają radę.
Są bardzo wpatrzone w prowadzących. Widać, że ten temat ich pociąga.
Dowiedzą się, jak energia mechaniczna, kinetyczna przekształca się w energię elektryczną.
Już w tej pierwszej części warsztatów naprawdę mają świetne pomysły.
Jak można wykorzystać różnego rodzaju turbiny wiatrowe do tego, żeby ta energia była jak najefektywniej przekształcana właśnie w tę energię elektryczną.
Jest to dziedzina, z którą pewnie większość z nich zetknęła się po raz pierwszy.
Będziemy konstruować teraz sami wiatraki.
Cel jest taki, żeby poruszyć trochę temat Odnawialnych Źródeł Energii, ale też przez to zachęcać dziewczyny do zawodów inżynieryjnych.
No nie wiem jeszcze, do jakiej szkoły średniej chcę pójść, no ale może.
Udział kobiet i mężczyzn w branży budowlanej już od kilku lat się zmienia. I po tym, co zauważyliśmy, stwierdziliśmy, że temu trendowi trzeba pomóc.
Bardzo bym chciała, żeby moje dziewczyny nie wyrastały w przekonaniu, że jest jakiś podział na prace bardziej babskie i bardziej męskie czy chłopackie.
Gdybyśmy tak spojrzeli na wszystkie firmy budowlane w Polsce, o, około osiemdziesiąt pięć procent pracowników to mężczyźni. Chcemy trochę przełamać tą proporcję.
Pracuję w branży budowlanej i kobiety, z którymi współpracuję, świetne są w tym, co robią.
Zdecydowanie widzimy, że coraz więcej pojawia się fajnych dziewczyn, również w takich stereotypowo, historycznie zawodach uważanych za męskie.
Wszystkie mówią, że początki były trudne, bo musiały zdobyć autorytet.
Dziewczyny mają takie same, czasami lepsze kompetencje niż faceci, więc jak najbardziej zachęcamy je do tego, żeby zobaczyły, poznały, jak wygląda świat energetyki, jak wygląda świat pracy na nowoczesnej budowie.
Branża budowlana jest bardzo atrakcyjna i ona przetrwa. Inne branże mogą się kurczyć, chociażby przez sztuczną inteligencję, która zabierze trochę pracy informatykom i obecnym programistom, bo po prostu maszyny będą same kodować, a budynek się sam nie wybuduje.
Zaprojektowałyśmy wiatrak, ale miał za słabą moc i próbujemy zrobić mocniejszy.
Mnie zawsze zaskakują ich pomysły, to, że naprawdę one są same w stanie wpaść na to, co jest właśnie ważne.
W takiej pracy i inżynieryjnej, i w ogóle badawczej mega ważne jest to, żeby potem zakomunikować w ogóle światu, co się zadziało.
My jesteśmy właśnie po warsztatach Młode Majsterki budują wiatraki.
Dziewczyny, liczymy na Was.
Nie tylko dowiemy się coś fajnego, ale mam nadzieję, że też doświadczymy.
Zapisujcie się przez stronę Centrum Nauki Kopernik.
Będzie po prostu dużo fajnej zabawy.
Dziewczyny na wiatraki.
Zapraszamy.